Manko, witam Was w kolejnym odcinku arenowym, gdzie gramy magiem. Na razie idzie nam świetnie, bo mamy jedną porażkę. Niestety tutaj odkryliśmy pewną mankamentę naszego deku, które powstały podczas e, dobierania kart i tworzenia tej talii, ponieważ nie mamy late game'u. Gra nam tutaj nie zaoferowała żadnych kart na late game, więc mamy taki, że tak powiem, trochę problem z tego względu, że po prostu nie mamy late game'u tutaj, co dużo wijać. Mamy bardzo fajny początek, bardzo fajny środek, jeżeli chodzi o naszą krzywą manę. Natomiast late game jest słaby, bo się ogranicza do arcymaga i dwóch fal płomieni. Ale niestety w poprzedniej grze przeciwnik nam zasypał nas mocnymi stworami, z którymi nie byliśmy w stanie sobie poradzić. Mam nadzieję, że w tej grze się coś odmieni i uda nam się ugrać jakieś wygrane. Zobaczymy. Gramy Magna Maga. W poprzednim odcinku też był Magna Maga. Jak widzicie, ta klasa jest bardzo popula- popularna, popularna, chyba nie będę tego wymawiał, dość często spotykana na arenie.
Prosisz jelenie, moja magia rozerwie cię na strzępy.
Myślę, że sobie zostawimy tak. Ten wystrzany byt chcemy mieć na late game, żeby coś fajnego skopiować. Mamy fajną, powiem, krzywą manę na początek, bo mamy pierwsza tura, druga tura, trzecia tura. Naprawdę spoko. Jest co wystawiać, przynajmniej, to najważniejsze. Ciężko było w tym moim deku coś nie mieć do wystawienia, bo mam bardzo dużo stworów za dwa, trzy, cztery many. To ten early raczej się nie będziemy martwić nigdy. Nikt się długo zastanawia. Bardzo długo. Okej, to my zaczynamy od żymia many, bo tego byśmy mogli gdzieś zagrać za tą jeden punkt many. I rozpalimy sobie ognisko.
I nic nie zagrał. Niestety zagrywanie szalonego alchemika i zmienianie trzy na jeden jest bardzo słabym pomysłem. Z tego względu, że zginął tylko od Hero Power, to nie ma sensu. Zagramy sobie duplikację albo lustrzany byt w następnej turze i damy mu jeden ataku więcej. Chyba że po prostu zagra coś fajnego, co ma trzy na trzy. Hmm. Myślę, że w tym przypadku będziemy ryzykować, że wystawi coś mocnego i go zabijemy od razu.
Spodoba ci się moja nowa receptura.
On zużył monetę, żeby stwór zginął, nie robiąc nic. Dlatego ten alarm bot jest bardzo słaby. I teraz albo użyj umiejętności, nic nie zagra. Właśnie. Może coś ma za jeden many, to wątpię. Teraz sobie zagram prewencyjne, lustrzany byt, by skopiować to, co on wystawi. Albo będzie zmuszony wystawić słabego stronnika, albo wystawi po prostu coś za trzy cztery many, co my skopiujemy. I od razu zabijemy, wystawiając gula, który nam jeszcze ładnie urośnie. Mamy falę płomieni, to jest bardzo fajne. Ona czeka tylko, żeby zgarnąć jakiś stół cały w stronie przeciwnika.
Co tu robić? Co tu robić?
No ja ci nie podpowiem, co tu masz robić.
Hmm.
No to nas załatwił, że tak to powiem. Bo nic z tym nie zyskaliśmy, tylko po prostu użył umiejętność bohatera. Lipa, niestety lipa. A czemu on nie zaatakował tego stwora? Przecież my teraz go zabijemy w ten sposób. Burzyciel będzie lepszy. Będzie strzelał. Popełnił bardzo duży błąd, powinien po prostu się wymienić. Z... Jakiego błędowi ta cała wymiana nie poszła na marne, że tak to określę. Jest całkiem spoko. Zobaczymy, cóż on jeszcze może wykminić.
Tak sobie myślę.
Rozwalmy kryształ. Przytnijmy liany. Rzućmy kokosy. I ładną tęczę zróbmy. W oczekiwaniu, aż przeciwnik wymyśli, co może zrobić w tej owocnej dla niego turze. Ups.
Hmm.
Zróbmy skórę.
Hmm. Naprawdę, chyba wpadł w y, depresję po tym, jak zrobił błąd z tym murlokiem. Kodo, no nieźle. Dobrze, że nie tego. No Kodo jest dla niego bardzo dobrym zagraniem.
Kiedyś będę taka jak ty.
No Kodo ma mega value, mocną wartość, bo jeżeli mam jakiegoś właśnie słabego stronnika, po prostu on go zjada, niszczy.
Kiedyś będę taka jak ty.
Jest karta tak naprawdę zniszczona za darmo. Uhuhu, tajemne pociski. No i oczywiście z trzech stworów trafiło dwa razy w jednego. Pocisk lodu za jeden many. I jeszcze szalony bombiarz, no, który idealnie trafił trzy razy naszego stronnika. No, większego farta ten nasz przeciwnik nie mógł mieć, muszę przyznać. Ale w tym momencie też mi się trochę farta postrzelił w twarz, a ja i tak wszystko zgarniam falą płomieni i wryło. Trochę robi błędy nasz przeciwnik. To chyba będzie ewentualna przyczyna naszej wygranej, bo z jego kart on mógłby zrobić o wiele lepsze zagranie, nie popełniać tych błędów i wyszedłby na tym o wiele lepiej.
Tak sobie myślę.
No, przeciwnik powinien strzelić, wystawić coś w granicach czterech pięciu many na stół. Nie wiem, nad czym on się zastanawia niestety.
Co tu robić? Co tu robić?
Pam, param, pa, pam. Właśnie nagrywanie materiału z areny przy jakimś śpiochu jest bardzo niefajne. Nie wiem, co ci ludzie robią, jak grają w tą grę. Pranie robią, czy prasują?
Tak sobie myślę. Kończy mi się czas.
Pa, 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 pam. Płonie lina, płonie, na, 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 na.
Wrota są otwarte.
Okej. Bardzo fajnie, bo sobie go zabijemy. Zagramy duplikację. I czekamy znowu, aż nasz przeciwnik coś sobie wymyśli z tych czterech kart, co może zrobić. A jeszcze jak zagraliśmy teraz sekret, to już w ogóle daliśmy mu tyle zastanawiania. No ale nam tą duplikację super wykorzystał. Mam nadzieję, że...
Jakby strzelił, to byśmy zduplikowali opcję, owce, ale nie pomyślał o tym, najwidoczniej.
Tego się spodziewasz?
I zrobił błąd. Teraz sobie zduplikujemy jedynego stwora, którego mamy mocnego, czyli arcymaga. Będzie bardzo dobre. Oj, błęd robisz, mój pani miły. Pani magowa Jaina. Tum, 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 tum.
Tak sobie myślę.
Och, co to jest za koleś? Kula ognia. Strzał. No i my sobie ładnie zduplikowaliśmy. Widzicie, jak fajnie działa ten sekret. On dobrał karty. Dwie karty.
A tego się spodziewasz?
Kiedyś będę taka jak ty.
I strzelimy sobie tutaj, żeby on się ładnie bezpośrednio wymieniał. Teraz tak naprawdę będę, będzie walka, kto będzie dobierał mocniejszych stronników. I znowu dochodzimy do momentu, w którym mamy słabszy deck, bo mamy po prostu za mało mocnych stronników.
Tak sobie myślę.
Kolejna kula ognia.
Nie zadzieraj z Głoryjem!
Przeciwnik stara się nas zraszować. Ciekawie. Już sobie dobierzmy kartę, zobaczmy, co dojdzie. Okej, żywiołak wody, sobie zagramy żywiołaka. Poskracamy się tutaj trochę. I zabijemy sobie tą świnkę strzałem. Pieczemy ją naszą ognistą, ognistym pociskiem. Grajże, koleś.
Tak sobie myślę.
No dobra. Bez problemu poradzimy sobie z jakimś koksem, którego wystawiamy polimorfię.
Hmm.
Mamy też mocnego stronnika.
Giermek, do mnie!
Jeżeli on teraz wystawi jakiegoś jeszcze stronnika, sobie ktoś przejmiemy.
Gotów, panie.
I bardzo fajnie nam to teraz wyjdzie. Polujemy na tego giermka. Chcemy przyjąć giermka. Najmniej chcemy przejąć tego. Ale pewnie przyjmiemy gnoa, bo gra nam zrobi na złość.
Włączam mentalny dyslokator T C sto trzydzieści.
Okej, dwa na dwa jest spoko. Ja chcę zrobić tak. Myślę, że tak i tak. Nie będę nic więcej wystawiał, żeby nam, żeby nie dostał Flame Strike'u. We wszystko, no to wszystko i tak zginie od Flame Strike'u. Natomiast, żeby nie zginął mi kolejny dodatkowy stronnik od Flame Strike'u. Wybiera kartę. Może szuka tego Flame Strike'u zapewne. Nie dobrał. Bardzo dobrze. Teraz Alarm Obot. No nieźle z tym Alarm Obotem. Nieźle, nieźle. On nas stara się zraszować. Jak to jest Pyroblast, to właśnie przegraliśmy grę. Czy my go zabić nie możemy? sześć, dziesięć, trzynaście, czternaście, ewentualnie piętnaście obrażeń. No nie zabijamy go, nieważne jak to spojrzeć. O kurde. Masakra. Sorki za tu kijanie. No dobra. Co robimy? W sumie źle zrobiłem, bo powinienem tym zaatakować tutaj, a tym w Alarm Obota. Źle zrobiłem, nie spojrzałem dokładnie.
Co tu robić?
A tego się
Co tu
Zagrywamy tak.
spodziewasz?
robić?
Pozbędziemy się tego taniego stworka, tego zranionego. Za całość pójdziemy w ryło.
Wojownik już atakował.
No jeżeli ma pyroblasta, to my przegrywamy teraz, a tą kartę dość długo trzyma na ręce, więc prawdopodobnie to jest jakiś pyroblast. Nie, to jest ognisty ogar, okej. To jesteśmy bezpieczni. No i zabijamy go tak naprawdę w następnej turze. No i bardzo fajnie. Udało nam się wygrać grę.
Tym razem
No i nasz przeciwnik się poddał, gdyż zauważył swój błąd. Bo ewentualnie mógł zabić tego stwora dwa na dwa, przez co by nie ginął. Tak to ginie bezpośrednio od stworów. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was na kolejny odcinek, który pojawi się wkrótce. Zobaczymy, jak nam pójdzie tą arenką, czy uda nam się wycisnąć coś z tej średniej talii bez late game'u, czy spotka nas klęska. Dzięki, cześć, siemanko.